W sobotnie, jesienne popołudnie siewierska publiczność miała okazję świetnie się bawić za sprawą kabaretu pod Wyrwigroszem. 6 października w programie czterogwiazdkowym, czyli Czego nie zobaczysz w radio i nie usłyszysz w telewizji, krakowski kabaret wystąpił w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Kabaret pod Wyrwigroszem został założony w 1990 roku. Tworzą go absolwenci krakowskiej PWST Łukasz Rybarski, Maurycy Polaski, pomysłodawcy i założyciele zespołu, a także Beata Rybarska i Andrzej Kozłowski. Czy jest skecz, który szczególnie lubicie odgrywać?
Wszystkie lubimy, no przecież to jest nasza praca, ale z drugiej strony taka ulubiona praca, więc nie ma takich rzeczy, których byśmy nie lubili robić na scenie. Chyba że się mylę, może masz inne zdanie, bo ty masz zawsze inne zdanie.
Nie.
A no właśnie, ona zawsze zaczyna zdanie od nie.
Co sprawia najwięcej trudności w kabaretowaniu?
No nie jest prosto rozśmieszyć ludzi. Nie jest prosto, żeby to było aktualne.
Tak, rozśmieszyć jest dużo trudniej niż zasmucić.
Zasmucić.
Wszystko zależy od tego, czego kto oczekuje od robienia kabaretu. Część kolegów, część kabaretów nie gra, załóżmy dużo, ponieważ trudno się sprzedają bilety. My mamy akurat to szczęście, że od pewnego czasu jeździmy po całej Polsce i jest fajnie, bo rzeczywiście tak samo jak w Siewierzu, jak tutaj, no przychodzą i chcą nas oglądać. I myślę, że dla nich największą trudnością w robieniu kabaretu jest to, żeby z tego żyć po prostu, żeby mieć z tego nie dość, że frajdę i radochę,
Przychodzili ludzie, tak, no po prostu tak. No bo nie ma co jechać na przykład 800 kilometrów w jedno miejsce, gdzie nie przyjdą ludzie, nie? To jest głupie całkiem.
albo przyjdzie 30 osób, to jest też głupie.
No, no głupie, nawet na miejscu jak się pójdzie, <laughs> gdybyśmy w Krakowie grali i przyjdzie 15 osób, to będzie źle, nie? Nie, to nie fajne będzie wtedy.
No, także no, my oczekujemy, najtrudniejsze w kabarecie dla nas jest to, żeby rozbawiać, ale z drugiej strony mamy też pewne doświadczenie, więc trudność trudnością, ale jest również satysfakcja z tego, jak się udaje.
A czy jest taki występ, który najbardziej zapadł wam w pamięci?
No to oczywiście, że pamiętamy różne tam występy bardziej z różnych powodów, na przykład bo się coś nie udało albo coś się udało, ale <laughs> wyjątkowo, ale generalnie
Albo było 10 tysięcy osób, albo było 15 osób, ale to na imprezie takiej ryczałtowej, gdzie jakaś firma nas zaprasza, prawda?
na przykład.
I czas zdarza się, że jest, rzeczywiście my wchodzimy, a jest 15 osób w salce mniejszej o połowę od tej sceny. No także to są rzeczy, które się zapamiętują. My jesteśmy na scenie już przeszło 20 lat, więc tego jest naprawdę strasznie dużo, to nie sposób wymienić tego jednym jakoś tak szczegółowo.
Proszę Państwa, cieszę się tym bardziej, że kabaret pod Wyrwigroszem akurat w tym roku obchodzi 18-lecie istnienia. I <laughs> przepraszam, tak się zawiesiłem, bo zawsze brawa w tym miejscu miałem.
Ale nie, że coś wymuszam, także tylko jakbyście Państwo byli łaskawi i pamiętali o tym, że wbrew naszej nazwie to właśnie brawa są najprzyjemniejszą częścią tego zawodu. No! Jesteśmy dogadani. Jakby coś, to nie kumulujcie. Wyrzucajcie to z siebie od razu, bo przecież to wam to niepotrzebne. Nam się może przydać zawsze. My oczywiście zrobimy wszystko, żeby te brawa nie były za darmo. Tak. Mamy nawet taki plan, że dzisiaj... Znaczy chyba to się w Polsce jeszcze nikomu nie udało, ale my spróbujemy, a co? Dzisiaj w Siewierzu spróbujemy dogodzić każdemu. A nie?
Kabaret pod Wyrwigroszem łączy w sobie wiele gatunków teatralno-muzycznych. Na scenie nie zabrakło więc szalonego tempa, niezliczonej ilości przebieranek, komedii, omyłek. Niezwykle zabawne teksty stojące na pograniczu teatru i kabaretu, przybrane w styl farsowy, a także niezapomniane parodie to już wizytówka kabaretu. Kabaret zaprezentował swoje sztandarowe numery, takie jak Emerytura i sklep, Trzech tenorów czy parodię piosenki Iwana, tym razem bez delfina. Pojawiły się także całkiem nowe numery. Na bis artyści zaprezentowali się w parodii piosenki Nosa Nosa. Krakowscy kabareciarze skomentowali również aktualną rzeczywistość społeczną i polityczną. Roześmiana siewierska widownia co rusz oklaskiwała zabawne skecze krakowskiej grupy. Jak wrażenia po występie?
Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj wziąć udział w występie kabaretu pod Wyrwigroszem. Wszystko było wspaniale. Kabaret oczywiście rozbawił całą publiczność. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy tutaj byli, świetnie się bawili i będą bardzo miło wspominać ten występ.
A czy jakiś skecz podobał się Pani szczególnie?
No myślę, że bis był najbardziej wyjątkowy, rozgrzał młode kobiety i te starsze, także wszystko było super naprawdę.
I słuchajcie, zapraszajcie najczęściej nas tutaj do siebie. My przyjedziemy z przyjemnością.
Ogromna dawka humoru w wykonaniu kabaretu tego wieczoru rozbawiła do łez nawet największego ponuraka.
Dziękujemy, pozdrawiamy, całujemy serdecznie i TV Siewierz.
Znaczy, ja nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
<clears throat> A ja dziękuję właśnie. Pa, trzymajcie się.
Dla iTVSiewierz Marcel Pyrzyk, uczeń zespołu szkół w Siewierzu.